Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na dwudziestego pierwszego. A co tu, moi mili, na dwudziestego pierwszego? Zobaczymy. Co tu na dwudziestego pierwszego? Wszystkiego dobrego dla solenizantów. Bądźcie zdrowi, moi drodzy. Niech szczęście będzie z wami, bądźcie zdrowi. Bo ta pogoda taka trochę na choroby. dwudziesty pierwszy też piękna data na urodziny. Zobaczmy. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Wasza rola. Wasza rola. Rezultat dnia. Co w zdrowiu? Co macie w głowie? Miłość. Wiadomość z góry. I zobaczymy kartę od praktycznej mądrości. Tylko czy to jest mądrość na pewno? Chyba będzie taka fajna mądrość. Zobaczymy. A co przy pracy? <clears throat> Rozmowy, dyskusje, ale też i obawy moim zdaniem o jakieś rozmowy i dyskusje możecie mieć jutro. No albo dzisiaj już możecie mieć obawę o jakąś rozmowę jutro, albo musicie rozstrzyc jakąś sytuację, albo musi zostać rozstrzygnięty jakiś spór. Podejdźcie na te, do tego moim zdaniem na luzie. Hmm. Nie wiem, czy się da oczywiście, bo są takie trudne momenty czasami. Natomiast ta karta raczej, wiecie, mówi o... Ta karta mi pokazywała w życiu, jeżeli chodzi o pracę, że trzasnę drzwiami dosłownie, że się zirytuję. Fakt, że ta karta mi zawsze mówiła, że mi to na zdrowie wyjdzie. Natomiast trzeba ostrożnie, wiecie, tutaj przy tych rozmowach postępować, dlatego że generalnie ta karta mówi, że rozmowa może dojść do takiego punktu krytycznego, że wychodząc z tej rozmowy sami nie będziecie wiedzieli, co się dalej wydarzy, jak będzie, co będzie. Ta kar- karta mówi również, tu są e, zdane kursy, tak? Zdane kursy, mm, degradacje, nie degradacje, jak to się mówi? Mm, że ktoś może spaść z jakiegoś stanowiska. Też może być taka sytuacja, że rozmowa może y, jakby mm, dotyczyć y, spadania z jakiegoś stanowiska, z jakiegoś stołka też, tak? Ja nikomu nie życzę, wcale nie jest, ta karta nie mówi o tym, że ktoś spadnie, ale mogą sprawy bardzo dotyczyć jakiejś takiej sytuacji. Co przy domu? Możecie mieć dosyć, jakby.
Podjąć trzeba by było decyzję o jakichś nowych wydarzeniach przy tym domu. Możecie mieć dosyć. Możecie mieć dosyć opieki nad innymi, możecie mieć dosyć zajmowania się pewnymi sprawami. To tak jakby wam trochę brakowało czasu dla siebie, moi drodzy. Tak jakbyście wy e, dowodzili całym domem, natomiast wam też się należy i współczucie, i uwaga, tak? I zrozumienie, że też jesteście człowiekiem. Tak to tu się prezentuje, moim zdaniem. Um, może być tak, że naprawdę jutro będziecie mieli jakiś taki moment, że Jezus, jak mam dosyć wszystkich dookoła. Wiecie, ta nasza rodzina to tak umęczy czasami, nie? Dużo rzeczy, dużo trzeba zrobić i czasami wszystko się nawarstwi. Co przyjdzie nieoczekiwanie? No nie wiem, co do niektórych mogą przyjść na serio nowe jakby umowy, podpisywanie dokumentów, coś takiego. Może to do Was przyjść, ale może też przyjść do Was hmm, jakieś wiadomości o jakimś ruszeniu, jakiejś podróży. Ktoś może do Was zadzwonić, napisać, powiedzieć jadę, tak? Albo umówmy się, pojedźmy, zróbmy i tak dalej. Trochę to się pokazuje tutaj taka sytuacja, albo jakaś osoba będzie do Was pisać, która jest z Wami zainteresowana, albo te sprawy dotyczą podróży, wyjazdu z kimś w imię Waszych pasji, w ten sposób, tak? Zróbmy to, bo lubimy to robić, zrób to ze mną, pojedź ze mną, coś w tym stylu. Rezultat dnia. Jest dobrze, <laughs> słuchajcie, jest dobrze. Będziecie czuć, że postąpiliście tak, jak trzeba, że zrobiliście to, co było trzeba. Na rezultaty może tylko będzie trzeba poczekać, ale te karty pokazują, że jesteście gotowi. Jeżeli jutro się zadziewa coś ważnego w waszym życiu, to te karty mówią, ok, ja poczekam, jak będzie trzeba, ale uważacie, że postępi- postąpiliście w jutro w jakichś sprawach w bardzo odpowiedni sposób. I tak trzymajcie. Yy. Jaka wasza rola? Zwróćcie uwagę jutro, gdybyście mieli taką sytuację w pracy, czy ktoś nie kłapie za bardzo, tak? Czy ktoś nie ma jakichś problemów ze sobą i dlatego kłapie na innych? To jest coś takiego. Waszą rolą jest zwrócić uwagę na to, czy ktoś nie za bardzo obwinia inne osoby, obwinia was. Ale to jest, pro-, karty pokazują problem z tą osobą. Ona może mieć jakieś podejście do pewnych sytuacji, droga, którą przebyła w życiu, może była niewygodna, zła i teraz ta osoba postępuje przez ten... Natomiast tu się jeszcze pokazuje coś innego. Jaka wasza rola? Zwróćcie uwagę na to, mm, gdzie te wrony kraczą jak. Jak kraczą wrony, w którym kierunku. Bo te karty po- pokazują coś takiego, że ktoś kracze na, kracze na kogoś, jakaś osoba kracze na innych, za chwilę się może okaz- okazać, że kracze też, też na was.
Karty pokazują, żebyście próbowali jednak zaprowadzić spokój i równowagę. Nie irytujcie się za bardzo. Moim zdaniem te karty pokazują, lepiej by było się nie irytować. Ale zwróćcie uwagę jutro na jakąś osobę, która kracze, mówi źle. Mówi, że na przykład wy zrobiliście coś źle, albo ktoś tam zrobił coś źle i dlatego miałam taką sytuację, słuchajcie, ostatnio, dwa dni temu, że ktoś rzucił hasło, a bo ten pan się tak zachowuje, nie uważacie państwo, że ten pan się tak zachowuje, że wszystkim przeszkadza? I zaraz, wiecie, te niektóre osoby zaczęły tak krakać, tak to podłapały i tak, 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 właśnie tak, tak, że jest nieprzyjemnie przez tego pana i tak dalej. Jak to jest łatwo, słuchajcie, nie? Podnieść ludzi do takich, do, do takiego stanu. Jak to jest łatwo? A ja tak popatrzyłam na to wszystko z politowaniem i pomyślałam sobie, że szkoda tego człowieka. Też ma się prawo odezwać, prawda? Ale jak od razu został ten człowiek przez innych zaatakowanych? Jakie to jest przykre, ktoś się spatrzy, patrzy z boku. Jak inni za chwilę są w stanie drugiemu człowiekowi oczy wydrapać, chociaż on naprawdę nie zrobił tym ludziom żadnej krzywdy. Jakie to jest żenujące, wiecie? Obyśmy się nigdy nie dopuszczali po prostu takich zachowań, bo dzisiaj kraczą przeciwko niemu, a jutro będą krakali przeciwko nam. Dobrze mi się przypomniała ta sytuacja właśnie. Co w zdrowiu? Powolutku, powolutku, moi drodzy, wychodzicie z czegoś, tak? Już gdzieś tam słoneczko zaczyna świecić, jakąś dolegliwość mieliście, noga was bolała, cokolwiek. Bo te karty pokazują akurat takie bardziej y, szersze spektrum. Raczej ta karta mówi o wychodzeniu, tak? Z jakiejś y, choroby, może przeziębienia, dolegliwości, powolutku. To jeszcze potrwa, wam powiem szczerze. Tu jeżeli was coś pobolewa, to karty pokazują, z dwa miesiące możecie jeszcze mieć problem. Ale tu już jakby jest coraz, coraz bardziej to się będzie wyciszało. Jeżeli chodzi o zdrowie, coś takiego. Nie mówię, że wszystkie te choroby, ale tu jest taki maksymalny, moim zdaniem, czas wychodzenia z tego z dwa miesiące, tak? Jednym może przejdzie za tydzień, a inni jeszcze będą musieli poczekać. Co wy macie w głowie? Hmm. Zawieszenie macie, możecie się martwić jakimiś sytuacjami. E, jakiegoś, wiecie, działania, rozwoju przy domu, czegoś takiego, że coś trzeba zrobić, a nie ma jak za bardzo, a może by ktoś pomógł w tym i tak dalej. Mm, może będzie taka sytuacja, że wy jakby macie w głowie, że a dobra, zostawię to na razie, e, może za jakiś czas się za to wezmę. No możecie też mieć w głowie jakąś osobę, na którą jakby czekacie, z którą jest pustka, cisza. A zobaczmy, co tu w tej miłości. No jesteście moim zdaniem rozmarzeni, zapatrzeni na kogo, w, ko-, w, w jakąś sytuację, w kogoś. Wiecie, to może być ktoś, kogo, kto wam się podoba, może być to jakaś ważna dla was osoba, która jest w waszym życiu. Jesteście zapatrzeni, doszukujecie się, e, jakby Czegoś fajnego, czegoś miłego przy tej osobie. Natomiast te karty niestety, ja wam, nie chcę was tutaj przygnębiać, broń Boże. Na dzień dzisiejszy te karty jakby mówią o tym, że jakby tak nic wielkiego, poważnego się nie wydarzy, tak? Jest jak najbardziej szansa na coś fajnego, jeżeli macie jakąś taką osobę, która gdzieś tam jest i wy byście coś chcieli. Nic się takiego jakby w tej chwili nie wydarzy, ale patrząc w przyszłość, no, może się to fajnie rozwinąć. Dużo zależy od tego, czy wy mm, jakby pozostawicie coś z tyłu, może jakieś emocje, mm, myślenie troszeczkę może by trzeba było zmienić. Natomiast mi karty pokazują, że ogromnie kusząca może być tutaj jakaś osoba i z wzajemnością. Jaka wiadomość z góry na dwudziestego pierwszego? Hmm. Planujcie, moi drodzy, przyszłość, tak karty pokazują. Ja w ogóle kolejne pół roku, to tak jakby coś z góry chciało wam powiedzieć, poczekaj jeszcze pół roku. Jeżeli jesteś w trudnościach, w ciężkościach, jeżeli coś tam nie idzie, albo dopiero coś rozwijasz. Karty mówią, że tak jakby za pół roku będzie dobrze, żebyście dali radę przez te kolejne pół roku. Bo tu karty pokazują, że do pół roku wyjdziesz, tak, z jakiejś trudności, ciężkości, poradzisz sobie z pewnymi sytuacjami. Daj sobie czas na to. Hmm. No i jaka ta karta tu nam wyszła? Jakaś piękna. Nie mam okularów ratunku, wiecie co? Muszę tak. Już dziś zacznij kreować, kierować się empatią. Inni przychodzą do ciebie po uzdrowienie emocjonalne. Zachowaj ich tajemnicę. Trudna sytuacja dyplomatyczna może wywołać problemy, to z tą pracą chyba. Jeśli słuchasz sercem, a mówisz głową, to pojawi się rozwiązanie korzystne dla obu stron. Tyle na dwudziestego pierwszego. Buziaki dla Was, pozdrawiam Was serdecznie.